Dzień dobry, w piątek 10 listopada tu Business Update zaczynamy. A u nas dziś m.in. do końca roku nie będzie już obniżki stóp procentowych. Ponad połowa przedsiębiorców zakłada, że po wyborach wzrosną ich inwestycje. Najwyższa Izba Kontroli negatywnie oceniła przekop Mierzei Wiślanej.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
Na początek tradycyjnie podsumowanie rynków. W czwartek WIG20 wzrósł o 1,43% do 2170 punktów. Najmocniej wśród blue chipów rósł kurs akcji LPP, to ponad 5%, a o ponad 4% wzrosły notowania banku PKO SA, który opublikował w środę wyniki za trzeci kwartał. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje wzrost notowań CCC, to ponad 10%. Wczoraj na koniec dnia złoty nieco się osłabiał. Dolar podrożał do 4 zł 16 groszy, a za euro trzeba było zapłacić 4 zł 44 grosze. Ropa WTI Crude zdrożała o ponad 1% do 76 dolarów za baryłkę.
Gospodarka i makroekonomia.
Za nami kolejna konferencja prezesa NBP. Nie mówię, czy to jest przerwa w cyklu obniżania, czy to jest zatrzymanie tego na dłuższy czas, oznajmił m.in. Adam Glapiński. Poinformował również, że po ostatnich obniżkach stóp zmniejszyła się przestrzeń do dalszych obniżek. Prezes nie przewiduje również podwyżek stóp procentowych. Bank centralny zwiększa za to rezerwy złota. Planowane jest dojście do 20% rezerw w złocie. Według prezesa NBP spadek inflacji będzie wolniejszy, a cel inflacyjny na poziomie 2,5% zostanie osiągnięty pod koniec 2025 roku. Jak wynika z badania przeprowadzonego przez Konfederację Lewiatan, 55% pytanych firm jest przekonanych, że dzięki nowemu rządowi znacznie wzrosną inwestycje firm prywatnych. 41% nie jest jednak o tym przekonanych. W przyspieszenie inwestycji najbardziej wierzą firmy średnie, to 59%, a w przypadku firm małych i dużych ten odsetek wynosi 54%. Eksperci Polskiego Instytutu Ekonomicznego podali w czwartek, że moce produkcyjne z elektrowni wiatrowych rosną zbyt wolno, by Unia Europejska osiągnęła do 2030 roku zakładany cel produkcji 42,5% energii z OZE. Najwięcej mocy zainstalowanej w energetyce wiatrowej mają teraz Niemcy, to 66 gigawatów, dalej Hiszpania 30 gigawatów i Francja 21. Polska zajmuje szóste miejsce w Unii z wynikiem 7,8 gigawata.
Informacje biznesowe.
100 elektrycznych lokomotyw do 2030 roku zamierza kupić spółka należąca do CPK. Na ten cel zostanie wydane około 9 miliardów złotych. Maszyny mają być użytkowane na pierwszej linii kolei wysokich prędkości Warszawa CPK Łódź. Molex, jednostka zależna grupy Koch Industries, otworzy w Katowicach zakład produkcyjny wytwarzający zaawansowane urządzenia medyczne oraz rozwiązania dla pojazdów elektrycznych. Obiekt ma około 23 tysięcy metrów kwadratowych z możliwością dalszej rozbudowy i zatrudnia 350 osób.
Kruk rozważa rozszerzenie działalności poprzez zakup portfela wierzytelności na nowym, dużym rynku europejskim. Do transakcji może dojść jeszcze w tym roku i w dalszym ciągu będzie to badanie potencjału, a nie realne wejście i prowadzenie bieżącej działalności biznesowej. Jednocześnie władze spółki wskazały, że zakładany przez analityków potencjał wzrostu zysku netto spółki do miliarda złotych w 2024 roku jest realny. PERN określił strategiczne kierunki rozwoju jako logistyka chemii, paliwa lotniczego i wodoru oraz tym samym kończy pierwszy etap prac nad nową strategią, opisuje Puls Biznesu. Spółka jest też spokojna o najbliższe lata oraz powyborcze porządki, w dalszym ciągu widząc swoją strategiczną misję oraz rolę w zapewnieniu bezpieczeństwa paliwowego.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Kuchnia Wikinga poinformowała o akwizycji części aktywów spółki Lech Garmażeria Staropolska. Chodzi o zakład produkcyjny o powierzchni ponad 2,5 tysiąca metrów kwadratowych wraz z 34-osobową załogą. Kwota transakcji nie jest powszechnie znana. Spółka pośrednio zależna od Cyfrowy Polsat S.A. pozyskała finansowanie dłużne na budowę farmy wiatrowej w województwie pomorskim. Finansowanie w łącznej wysokości około 800 milionów złotych zostało udzielone przez konsorcjum polskich banków. Okres kredytowania wynosi około 16 lat. Orlen Synthos Green Energy otrzymało finansowanie z Departamentu Stanu USA, to w ramach programu Phoenix na budowę mini reaktorów jądrowych SMR. Właściciel TikToka, chińska firma ByteDance, oferuje odkupienie od swoich pracowników spoza USA akcji o wartości co najmniej 300 milionów dolarów po 160 dolarów za akcję. To daje wycenę firmy na poziomie 224 miliardów dolarów.
Prawo i podatki.
W budynku Naczelnego Sądu Administracyjnego w Warszawie wykryto kopalnię kryptowalut. Urządzenia o dużej mocy obliczeniowej służące do kopania kryptowalut działały ukryte w kanale wentylacyjnym oraz w podłodze technicznej budynku. Odkrycia dokonał pracownik techniczny sądu. Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie podejrzenia oszukania inwestorów przez grupę deweloperską Heritage Real Estate, której inwestycje mają znaczące opóźnienia, informuje Puls Biznesu. Ponadto były członek zarządu złożył wniosek o ogłoszenie upadłości spółki zależnej generalnego wykonawcy. Inwestycja przekopu Mierzei Wiślanej została przeprowadzona z rażącym naruszeniem prawa, ocenia Najwyższa Izba Kontroli. Wykonawca, dyrektor Urzędu Morskiego w Gdyni, z przekroczeniem uprawnień zaciągnął zobowiązania o prawie 160 milionów złotych przewyższające budżet całej inwestycji oraz wydał wiele milionów złotych na wydatki niezwiązane z jej realizacją, wynika z raportu Najwyższej Izby Kontroli. Niedziela handlowa przypadająca w Wigilię 24 grudnia ma zostać przeniesiona na 10 grudnia z ograniczeniem handlu do godziny 14. Tak wynika z projektu ustawy o ograniczeniu handlu w niedzielę i święta.
TSUE rozstrzygnie, czy pomoc Irlandii dla spółek Apple w postaci umożliwienia im w latach 1991-2014 korzystania z preferencyjnego systemu opodatkowania stanowiła niezgodną z rynkiem wewnętrznym pomoc państwa. Parlament Europejski przyjął tzw. akt w sprawie danych. Ma on dostosować zasady ochrony danych do nowych technologii i uregulować zasady korzystania z usług chmurowych.
Dane i badania rynkowe.
58% ankietowanych Polaków korzysta z szybkich przelewów w trakcie zakupów online. 57% wybiera wówczas Blik. Dla 44% badanych Blik był podstawową metodą płatności za zakupy online. 58% ankietowanych Polaków przyznaje, że w poszukiwaniu oszczędności ograniczają jedzenie na dowóz oraz poza domem. 55% badanych oszczędza na używkach, 47% na sprzęcie elektronicznym. O nieco ponad 26% do 87% w tym kwartale wzrosła liczba odnotowanych upadłości przedsiębiorstw. W tym samym czasie zarejestrowano ponad 86 tysięcy nowych podmiotów, to ponad 8% mniej niż rok wcześniej. 384 miliardy dolarów przyniósł w 2022 roku światowy rynek usług kosmicznych. Dodajmy przy tym, że w 2027 roku zaczną działać 4 satelity zakupione przez Polskę za 85 milionów euro. I tak kończymy to wydanie podcastu Business Update. Więcej informacji, danych liczbowych, a także rekomendacji spółek w naszej prasówce, na którą można się zapisać na businessupdate.pl. Dziękujemy za dziś, dobrego weekendu i do usłyszenia w poniedziałek.